Mówię, zabiłbym cię i kota przy okazji.
No to minimalnie. Siemano, dzień dobry. Przyznaj się widzom, do której imprezowałeś wczoraj. Siemano, trzymaj się. Mam nadzieję, że się podobało, że się pojeździło.
No, fajnie.
Ja pierdzielę, no nienormalny jest ten młody. Ale to wiadomo nie od dziś. Wow, jaki fart! Chłopie tyle!
Zabiłbym cię.
Chłopie.
I kota przy okazji.
No?
Mówię, zabiłbym cię i kota przy okazji.
No to minimalnie.
No.
O, rider! No i widzowie, mamy komplet riderów. Ja jeden i 4 sztuki za mną i lecimy. Siemano, dzień dobry.
Cześć.
No jesteśmy. <laughs> Długo czekacie?
Młody też.
No.
Nie, niecałą godzinę, bo przyjechaliśmy, bo mówię z czasem. Nie wiem, jak to będzie, więc.
A no my jesteśmy punktualnie <laughs> na 12 <laughs> umówieni.
O nie! Idealnie.
No co, jeździłeś już czy jeszcze?
Dzisiaj nie.
Ja jeszcze dzisiaj nie jeszcze.
Dzisiaj nie, a żeby się nie pobrudzić. <laughs>
To się nic nie wydarzyło przed tym spotkaniem.
Aha.
Strzeżonego, wiecie.
No wiadomo, no to co? O, mieliśmy takie, nie, podobne.
To jest RXF 150.
RXF, a my mieliśmy RFZ. No, młody zepsuł go w ile młody?
4 minuty.
W 4 minuty. <laughs> Młodemu nie dawaj jeździć, bo...
Postaraj się nie.
<laughs> Długo już jeździsz?
Od grudnia.
Od grudnia. To ty na Mikołaja dostałeś maszynę?
Tak, dokładnie.
<laughs> Ja pierniczę, duży wór ten Mikołaj musiał mieć.
Dokładnie Mikołaj na Mikołaja.
Hojny, hojny.
Kurde, fajnie, też bym takiego Mikołaja chciał. <laughs>
Za moich czasów tego nie było.
Też nie.
Teraz to są Mikołaje, nie?
Mandarynki, czekolada i tyle.
<laughs> No. <laughs> Tutaj. Lekkie zmiany, widzowie, widzę na rejonie. Siemano. No mama przywiozła widza, 100 km przejechali, no jak zwykle punktualnie. No i sobie polatałem. Napisała do mnie, że chciałaby dziecku niespodziankę zrobić na Dzień Dziecka. No to jest weekendzik, se latamy.
O, to nie zawsze wjeżdżam, widzowie. Jakbym nie wjechał. O, tu ktoś kładziszem jeździł, wyjeżdżone pięknie. No, a po takich filmach to ja zawsze dużo mam wiadomości, czy gdzieś pojeździmy i tak dalej. Kurde, pojeździmy pewnie, tylko że no nie ogarnę tego wszystkiego naraz, nie? Stromo tu. Gdzieś ty nas wyprowadził? Pokrzywy, chłopie, no gdzieś ty? <laughs> Chociaż tutaj jest delikatnie. Ja tu skameruję. Daj mu tam! Elegancko. I następny! Migmak to ja się odsunę, bo on jest nieprzewidywalny. Za dużo ma moc ten wariat. O. I jedzie widz. Elegancko, chłopie! Zawodowo, kurde! O. A młody walczy! No i git. Nie no, coś tam jeździsz, widzę.
Dalej też jest ścieżka.
Co?
Tam dalej też jest ścieżka.
Tak?
No.
To trzeba jechać. Znasz tu dobrze rejon?
Nie, no pierwszy raz tu.
Ty to się tu urodziłeś praktycznie. <laughs> Jak masz w ogóle na imię?
Mikołaj.
Mikołaj. No i chłopie, Mikołaj jeszcze na Mikołaja dostał motor.
No, Mikołajki dokładnie tam.
<laughs> Elegancko. To nówkę dostałeś, czy używany był?
Nówka.
Nówkę? Ile już przejechałeś?
20 motogodzin.
No to dotarty świeżo. To 20 motogodzin to jest przebieg twój i tylko tyle jeździsz, tak?
Mhm.
A no to.
A tam też był silnik remontowany cały, bo tata mnie walił w kałużę po kolana.
Aha.
I później było...
Wodę dostał. No to tak samo mieliśmy w Hondzie, że żeśmy wjechali do rzeki, no i szlak trafił chyba się silnik. I remont trzeba było zrobić. To co, ciśniemy dalej, co tak będziemy stali? Co mi tu ułatwiasz?
A ty co tak stoisz jak szef? Pytam się.
Nie wiem.
Co? Co ty? Ale tak, sobota. Przyznaj się widzom, do której imprezowałeś wczoraj.
Do której?
No.
Do 4 w nocy.
<laughs> To już chyba rano czwartej.
Do 4 rano.
<laughs> Widzowie, młody poszedł w melanż i widzicie, jak wygląda dzisiaj. No nie widzicie, bo ma kask.
Przecież żyję.
Bo tak do mamy, bo zdjąć bluzę, bo mi strasznie gorąco.
<laughs>
Spoko, to tu będziemy. Co?
Bo ja przecież żyję.
Jeszcze raz.
Bo ja przecież żyję.
No, <laughs> byle jak, ale żyjesz, nie?
<laughs>
O, Mikmak, patrz co zrobi. Elegancki podjazd. Młody jak oszczędza motor, tak tylko na najniższych obrotach, nie? Że byle wjechać i nic więcej. Gdzie reszta tych... O, jadą. Przecież tu to byliśmy już. No, uważaj, tyłem lepiej nie zjeżdżaj.
Jak to są biegi?
1, 2, 3, 4 do góry.
Jak w MRF-ie młody, daj mu tak.
Nie no.
To mniej więcej tak to trzeba zrobić.
No nie. Kurde! Wjechałbym, ale go...
A ty co?
Nic.
Co się stało?
Wjechałbym, ale go tak trochę przymuliło.
Jest foteczka. Uśmiechniliście się czy nie? Ja widziałem, że ty się nie uśmiechnąłeś.
Bo ja to z natury jestem ponury.
Aha. <laughs> Nawet w ładną pogodę się nie uśmiechnąłeś.
Nawet ładną pogodę.
No teraz się uśmiechłeś. No to co, lecimy. Siemano, trzymaj się. Mam nadzieję, że się podobało, że się pojeździło.
No, fajnie mi się jeździło, no.
To dobrze.
Pomóc ci go wepchnąć jeszcze?
Nie, dam radę.
Nie, daję radę.
Tak? No musi.
Ćwiczy, no przepraszam.
No.
Motor to radzi sam zresztą.
<laughs> To co? Lecimy?
To dzięki wielkie.
No. Nie ma za co. Do widzenia. No wściekł się, no wściekł się! No i elegancko, i niespodzianka się udała na Dzień Dziecka i git. Zostawcie łapkę w górę, suba i siemano!